Cześć, z tej strony Malwina i Martyna, a to Głośne Myśli.
Jeśli tak jak my lubisz rozmawiać na wiele tematów i dzielić się swoimi przemyśleniami.
To ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszamy do słuchania.
Cześć kochani, dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tego, jak przez większość swojego życia byłam, można powiedzieć, oszukiwana przez lekarzy, albo nie wiem, trafiałam na niekompetentnych ginekologów, chociaż naprawdę byłam u bardzo dużej ilości ginekologów, więc stwierdzając, że oni byli niekompetentni, to bym mogła powiedzieć, że w takim razie co drugi ginekolog jest niekompetentny, co tak naprawdę byłoby strasznie krzywdzące i też smutne, <laughs> jeżeli okazałoby się prawdą. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć o mojej historii, jak to się stało, że nagle mi się zrobiło tyłozgięcie macicy, albo może inaczej, jak to możliwe, że przez całe życie miałam tyłozgięcie macicy, a wmawiano mi, że mam przodozgięcie i jak to się stało, że leczona byłam w kierunku endometriozy. Na potrzeby tego odcinka specjalnie wygrzebałam swoją dokumentację medyczną, żeby Wam potwierdzić, że przed tym, zanim się dowiedziałam, że mam jednak tyłozgięcie macicy, miałam cały czas wpisywane wszędzie, że mam przodozgięcie macicy. Zapraszam zatem Was na krótki, mam nadzieję, odcinek o tym, jak z endometriozy zrobiło mi się tyłozgięcie macicy. Tak jak powiedziałam, specjalnie na potrzeby tego odcinka doszukałam się mojej całej dokumentacji medycznej i będę Wam ją zaraz cytowała. Natomiast zacznijmy może od tego, jak moja ta historia wyglądała. Ja od zawsze miałam jakieś tam problemy ginekologiczne i były spowodowane też taką małą wiedzą, ponieważ leczono mnie już od małego, nawet jeszcze zanim zaczęłam współżyć, na nadżerki. Wypalano, zamrażano, robili różne cuda wianki. Dla mnie były niedopuszczalne, biorąc pod uwagę, że pierwsze takie rzeczy zaczęły się dziać jeszcze zanim ja zaczęłam w ogóle współżyć i lekarz nie wierzył, że ja nie współżyję, bo nadżerki się dzieją od współżycia. Natomiast jak Boga kocham, ja wtedy jeszcze nawet chłopaka żadnego nie miałam. Później, po jakimś czasie okazało się, że, i to powiedziała jedna pani ginekolog, że ja nie mam żadnej nadżerki, tylko ja mam ektopię gruczołową, czyli on wygląda jak nadżerka, ale nią jest. Nie umiem tego wytłumaczyć. Wpiszcie sobie ektopia gruczołowa. I faktycznie połowa lekarzy potwierdzała, że to jest ektopia gruczołowa i nic z tym nie należy robić, bo to jest po prostu moja, jak to lekarze lubią mówić, moja uroda. Natomiast niektórzy cały czas stwierdzili, że mam jednak tą nadżerkę. Zanim natomiast trafiłam na lekarzy, którzy mówili, że to nie jest żadna nadżerka, to miałam non-stop jakieś ingerencje po prostu robione na mojej szyjce macicy.
I na wszystkich dokumentach, które otrzymywałam po takich wizytach, miałam napisane, że trzon macicy w przodozgięciu, zwykłej wielkości, w jednorodnej echogeniczności. I na dowód tego Wam przeczytam teraz moje takie informacje po USG ginekologicznym transwaginalnym. Zacznijmy 2018 roku, kilka tylko przyniosłam. To był 18 lipca 2018 rok. Trzon macicy w przodozgięciu zwykłej wielkości i jednorodnej echogeniczności. Jama macicy linijna. Tam dalej nie będę czytać. 13 czerwca, czyli miesiąc wcześniej. No to tak nie ułożyłam chronologicznie. 13 czerwca 2018 rok. Trzon macicy w przodozgięciu o wymiarach, bla, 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 trzon i masz szyjka macicy o prawidłowej echostrukturze i różnych zarysach. Jama macicy linijna. Dobra, następne. O, mam jeszcze z 2017. To jeszcze wcześniej. Trzon macicy w przodozgięciu o wymiarze AP coś tam i jednorodnej echogeniczności. Następne. Trzon macicy i zaznaczony z przodozgięciu w położeniu horyzontalnym. To 2019 rok. I uwaga! Wszędzie zawsze mówiono, że przodozgięcie. No to co, skoro mówią, że przodozgięcie, to przodozgięcie. Ale zaczęły mi się dziać różne niemiłe rzeczy. Pojawiły się one z pierwszym oczywiście moim współżyciem. I to było coś w stylu, że po prostu niektóre pozycje spowodowały u mnie ból. Natomiast dochodziły też do tego inne dolegliwości bólowe, które powoduje endometrioza. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to może być endometrioza, ponieważ nie miałam takiej wiedzy na ten temat. Po prostu miałam bardzo obfite miesiączki, które bardzo długo trwały, 7-9 dni po prostu krwawiłam. Łącznie z moim krwawieniem były dolegliwości bólowe kręgosłupa. Zawsze mi bolał kręgosłup bardzo silnie. Oprócz tego przy takich miesiączkach obfitych miałam bardzo duże biegunki. Biegunki łączyły się również z silnym bólem podbrzusza i bólem kręgosłupa, więc po prostu czasem płakałam w toalecie załatwiając się, ponieważ ból przy parciu, żeby się załatwić, był tak silny, że po prostu leciały mi łzy z bólu. I to były, pamiętam, pierwsze dni miesiączki. I tak spędzałam co miesiąc swoje pierwsze dni miesiączki na toalecie i wiedziałam, że po prostu muszę, jak chcę iść, no powiedzmy to szczerze, jesteśmy ludźmi, kupę zrobić, to już mi się słabo robiło, bo wiedziałam, że mnie to będzie bolało, ale póki się nie załatwiłam, to po prostu ten ból się cały czas nasilał. I wiedziałam, że jak pójdę, zrobię, co mam zrobić, to to minie, bo tak było faktycznie. Po prostu kał, który był w jelicie, naciskał, znaczy macica, jak była w trakcie złuszczania się, to ona tak pracuje, nie? Robi te skurcze i ona naciskała mi na odbyt i na jelito. Ja nie wiedziałam tego jeszcze wtedy i to powodowało bardzo silny ból przy wypróżnieniu. Jak już kał znalazł swoje ujście, że tak to powiem, no to wtedy Miałam już mniejszy ten ból, już to było do wytrzymania. No oczywiście brałam co jakiś czas nospę, chociaż nie lubię się faszerować takimi lekami. Dodatkowo właśnie no, ból przy współżyciu, przy większości pozycji. Też się mówi o często moczu czy coś takiego. No faktycznie ja sikam jak kaczka, jak to się mówi, że co wypiję, to wysikam. I tak zaczęłam się zastanawiać, no coś, to nie jest normalne, bo jak rozmawiałam z koleżankami, to one nie mają takich rzeczy. Ja im mówię, że mi się dzieje to, to i tamto, one mówią, że one czegoś takiego nie czują, że nie mają takich bóli, nie mają problemów z załatwianiem się. No to zaczęłam szukać w internecie. To już oczywiście było po kilku latach, bo pierwsze wizyty u lekarza, ginekologa miałam w wieku 16 lat, a zaczęłam się tym dopiero interesować, jak zaczęłam się spotykać z moim mężem, czyli w wieku 22, 1 lat. A do tej pory w ogóle no po prostu myślałam, że to tak jest. Później zaczęłam się pytać koleżanek właśnie w okolicach 20 roku życia i mając te 21 lat stwierdziłam, że poszukam w internecie oczywiście, co to może być. No, bo nie można pójść do lekarza i się zapytać, tylko poszukam w internecie. I wyszukałam coś takiego, że właśnie to może być endometrioza. I się zaczęłam bardzo stresować, bo tam było napisane, że endometrioza może być przyczyną niepłodności, a my, no, spotykając się, mieliśmy mniej więcej z mężem ustalone, no, że w przyszłości to dziecko fajnie byłoby mieć. Tylko to jeszcze było przed zaręczynami, przed wszystkim, nie? Natomiast wystraszyłam się, no bo być niepłodną i wiedzieć to w wieku 20 lat, 21, no to jest to przerażająca wizja, jeżeli całe życie się myślało o tym, że się chce mieć rodzinę. No i wiedziałam już mniej więcej, czym jest ta endometrioza. Wszystkie objawy się zgadzały endometriozy, ale nikt mi nigdy z lekarzy nie mówił, że endometriozę mam. I trafiłam na takiego jednego ginekologa, który oczywiście mi mówił, że ja mam nadżerki, wypalał i w ogóle. I przychodziłam do niego z różnymi bólami i mówiłam, że mnie boli i miałam taki ból powracający po prawej stronie jajnika. Ja też z racji tego, że mam chorą tarczycę, niedoczynność tarczycy, stwierdzone już od liceum, tak naprawdę i leczone, jak się dowiedziałam od moich rodziców, to po prostu ja mdlałam ponoć, bo ja byłam tak senna i nie wiem, no tak powodowały ta u mnie niedoczynność tarczycy, że zanim została zdiagnozowana, poszliśmy do endokrynologa, to moi rodzice mówili, że ja potrafiłam zemdleć im. Ja nie pamiętam tego w ogóle. Natomiast to były takie początki tego, że rodzice poszli ze mną do endokrynologa i się okazało, że mam niedoczynność tarczycy spowodowanym tym, że moja tarczyca jest za mała. Ona nie ma tej normalnej wielkości, tylko jest po prostu za mała, nie urosła większa, więc po prostu jestem skazana na branie leków już do końca życia, bo ona już nie urośnie po prostu i sobie nie radzi z ilością hormonów i tym wszystkim, co tam sobie musi ona robić, bo jest za mała, nie daje rady. I to powoduje też u mnie, znaczy powodowało tak naprawdę bardzo wiele problemów takich torbielowych i mi po prostu te torbiele co Praktycznie miesiąc one się robiły, z czego miałam bóle jajników i w ogóle. I brałam tabletki właśnie antykoncepcyjne po to, żeby te torbiele mi nie rosły, bo dochodziły już do takich wielkości, że groziło mi usunięcie jajnika, ale udawało się za każdym razem jakoś lekami je cofnąć, żeby się wchłonęły. I jakoś miałam takie szczęście, że mi ani razu ten torbiel żaden nie pękł. Natomiast mówiłam właśnie lekarzowi, że mnie boli tam po prawej stronie i że on mówi, że tam torbiela nie ma ani nic, a to był ból taki sam jak przy torbielach. Ja już ten ból znałam, ja już idąc do lekarza z tym bólem wiedziałam, że mam torbiel, więc się zdziwiłam mocno, kiedy mi powiedział, że to nie jest torbiel, bo tam nic nie ma. I wtedy ja mu powiedziałam, że wie pan co, ja już mam dość po prostu tego wszystkiego. Chciałabym prosić w takim razie o skierowanie na jakieś badanie, żeby sprawdzić, co to jest, bo ja już mam dość, tyle lat bólu i ja już po prostu chcę wiedzieć. I on powiedział, i mówię właśnie, że mam podejrzenie, że może to być endometrioza, bo jeszcze mam takie i siakie objawy i to mi się zgadza po prostu. I on powiedział, że no dobrze, w takim razie mi da skierowanie na laparoskopię diagnostyczną, żebyśmy się dowiedzieli, czy to jest endometrioza, bo może faktycznie ona być, tylko jedyny sposób, żeby to zweryfikować, to jest właśnie poprzez laparoskopię diagnostyczną. I otrzymałam skierowanie na laparoskopię diagnostyczną. Pojechałam do szpitala, wykonano mi laparoskopię i na wypisie napisano, proszę Państwa, już Wam czytam, słuchajcie, po wykonaniu odmy i wprowadzeniu optyki i narzędzi uwidoczniono macica w przodozgięciu, prawidłowej wielkości, gładka, ruchoma, jajniki obustronnie prawidłowe, jajowody wolne, zakończone prawidłowymi strzępkami, otrzewna gładka, lśniąca, płyn otrzewnowy czysty. Ewakuowano narzędzia i odmę, założono szwy i opatrunki. Słuchajcie, nie ma nic o endometriozie, żebym miała i jest oczywiście informacja, że jest przodozgięcie. No to jeżeli lekarze mi mówią i przy badaniu laparoskopii wyszło, że mam przodozgięcie, nie mam endometriozy, to skąd te objawy? Ja po prostu nie wiedziałam, co się dzieje, dlaczego ja mam te nawracające objawy, skoro mam przodozgięcie, które nie daje takich objawów i nie mam endometriozy. No i co? No tak sobie dalej żyłam, faszerując się lekami przeciwbólowymi, no bo przecież wszystko jest ze mną w porządku, to może to ból urojony, no nie wiem, po prostu nie było żadnego na to wytłumaczenia. I w 2020 roku, w grudniu, udałam się do pani ginekolog, ponieważ podejrzewałam ciążę, że udało się w końcu nam zajść. I tak jak się okazało, byłam w ciąży, to był grudzień 2020 roku. No i pani lekarka pierwsze co, jak przyłożyła głowicę USG do mojego brzucha, poinformowała mnie, a nie, ona chyba jeszcze transwaginalne robiła, poinformowała mnie o tyłozgięciu macicy i to w taki sposób, że ja myślałam, że mi szczena opadnie, bo ona mówi, no ma pani macicę w tyłozgięciu, ale to wie pani, prawda?
Ja mówię, że jak to w tyłozgięciu? Że całe życie mi było mówione, że mam w przodozgięciu. No nie, no jakby widać, że mam pani w tyłozgięciu, ale to nie wpłynie na ani rozwój i przebieg ciąży, ani na poród, więc proszę się nie martwić tym w ogóle. Ja mówię, ale byłam po prostu, bardziej mnie interesowała na tej pierwszej wizycie USG informacja o tym, że mam macicę w tyłozgięciu, niż to, że faktycznie mam w brzuchu już zarodek, który oddycha, znaczy serduszko biło, więc byłam bardziej tą informacją przejęta niż tak naprawdę tym, że jestem w ciąży. Bo jak to możliwe, że całe życie byłam informowana zupełnie o czymś innym. I ja do niej mówię, że proszę pani, to wszystko wyjaśnia w takim razie to, co ona mi powiedziała. I się pytam, czy mogło mi się zmienić zgięcie macicy. A ona mówi, że nie, że to jest fizjologiczne. Że albo się rodzisz z przodu, albo z tyłu zgięciem. Że nie ma możliwości na to, żeby mi się to zgięcie macicy zmieniło. Ja mówię, ale a czy zajście w ciążę mogło mi zmienić? No ona mówi, że nie, nie ma takiej możliwości. No i tak sobie pomyślałam, że kurczę, no to fascynująca informacja w takim razie, skoro ja mam tyłozgięcie, a nie endometriozę. Ogólnie Wam jeszcze nie powiedziałam właśnie tego, czym endometrioza jest, bo może nie wszyscy z Was wiedzą, nie każdy z Was ma z tym problem, nie każdy jeszcze słyszał albo oglądał, bo widziałam, że już na YouTubie sporo się filmików na ten temat pojawia. I endometrioza ogólnie to jest taki stan, że wasze komórki błony śluzowej, które są w trzonie macicy, wychodzą poza jamę macicy. I one są dalej aktywne i reagują na zmiany hormonalne, które zachodzą w waszym cyklu menstruacyjnym. I kiedy macie właśnie mieć okres i złuszczać się zaczynają, to one po prostu krwawią, bo one wywołują taką przewlekłą reakcję zapalną. I endometrioza niestety ma to do siebie, że ona się może przenosić na inne organy w waszym organizmie. Jest dlatego bardzo niebezpieczna i po prostu może powodować śmierć. Zaczynają wam się robić krwotoki wewnętrzne. Dlatego jeżeli macie jakiekolwiek podejrzenia tego u siebie, to nie bagatelizujcie. Idźcie do lekarza, żeby to zweryfikować. I jak szukam informacji na ten temat, to według Światowej Organizacji Zdrowia endometrioza może dotyczyć około 10% kobiet w wieku rozrodczym na całym świecie. A statystyki podają też, że częstość występowania tego schorzenia waha się pomiędzy 6 a 15% ogólnej populacji kobiet. Uważam więc, że to nie jest mała liczba. I biorąc pod uwagę też, że coraz więcej osób w internecie chociażby o tym mówi. No i wiecie, skoro ja nie mam tej endometriozy, o której wam przed chwilą powiedziałam, nie mam w takim razie przodozgięcia i mam tyłozgięcie, to to wszystko mi wyjaśniło, bo tyłozgięcie macicy daje bardzo zbliżone objawy do endometriozy i idzie to pomylić. Naprawdę, jak Boga kocham, idzie to pomylić. I powiem Wam teraz, jakie są objawy, które wywołuje właśnie tyłozgięcie. Obfite miesiączki, dolegliwości bólowe podczas krwawienia, bóle kręgosłupa przy menstruacji, bolesne współżycie w nieodpowiednich pozycjach lub przy głębokiej penetracji. One dlatego bolą z powodu kolizji właśnie prącia z szyjką macicy. Biegunki, bóle przy wypróżnianiu podczas menstruacji, trudności z wkładaniem tamponów. Ja mam cały czas problem z tym i zawsze miałam i się zastanawiałam, jak to oni pokazują w telewizji właśnie, jak te tampony się wkłada, a ja mam taki problem, że on się blokuje już praktycznie przy wejściu i tam by się pokazywało, że chyba do połowy palca wskazującego powinno się wcisnąć tego tampona, a mi tylko czubek palca wchodzi zawsze. Ból w dolnej części pleców. I ja mam, słuchajcie, przewlekły ból. Jak tylko okres się mi zaczyna, idzie, już wiem, że będzie za parę dni okres, to mnie już zaczynają plecy boleć i najczęściej mnie bolą plecy. I też przy porodzie jedyne, co mnie najbardziej bolało, to był ból pleców i to wiedziałam, że też tak będzie, bo jak były skurcze od macicy, to one po prostu naciskały mi na nerwy przy kręgosłupie i ja pamiętam, że miałam taki problem, bo ja nie wiedziałam, kiedy są nawet skurcze parte. Pani do mnie powiedziała, że będę wiedziała, a ja nie wiedziałam, bo mnie tak bolał kręgosłup, że ja nie czułam skurczy. Nie wiedziałam, kiedy się to dzieje. Nic nie czułam poza bólem kręgosłupa w trakcie całego porodu. Więc no słuchajcie, wszystko mi to wyjaśniło. I teraz już wiem, że mam tyłozgięcie macicy i najśmieszniejsze jest to, że jak byłam po porodzie na konsultacji już po połogu u lekarza, jakiegoś tam randomowego, nie wiem, w jakiejś z jednej z takich sieciowych lecznic, to on powiedział, że no, wszystko w porządku, pani się ładnie goi, tutaj szwy też, tam się ładnie wchłonęły, blizna ładnie się goi, macica w tyłozgięciu, wszystko w porządku, coś tam, coś tam. I teraz nagle się okazuje, że ja mam macicę w tyłozgięciu i widać na pierwszy rzut oka, że ja mam macicę w tyłozgięciu. What the hell? I słuchajcie, zaczęłam czytać o tym, żeby przygotować się do tego odcinka i wiedzieć, o co chodzi i dowiedziałam się, że tak, po pierwsze, tyłozgięta macica po porodzie może zgiąć się do przodu. I to mi też powiedziała lekarka, że najbardziej to jest takie prawdopodobieństwo, że po ciąży raczej mi macica może albo wrócić do tyłozgięcia, skoro mam, no bo możecie powiedzieć, że no ale byłaś w ciąży, to może ciąża cię zmieniła. Nie, bo ja chyba zaszłam w ciąży w listopadzie, a poszłam po 6 tygodniach chyba serce zaczyna bić i wtedy się poleca, żeby pójść na USG i byłam w grudniu. Biło już serduszko, więc to musiał być 6., 8. tydzień od poczęcia i wtedy no jeszcze nie ma żadnych zmian w ciele, więc to nie ma żadnego wpływu na to, jakie jest zgięcie macicy tak naprawdę. Natomiast mówiła mi pani lekarka, że może być tak, że to zgięcie się mi przesunie do przodu, że są takie przypadki i się tak zdarza, ale najczęściej macica jednak tyłozgięta po porodzie wraca do swojej pozycji utrwalonej, czyli jest w tyłozgięciu.
I znalazłam też informację, i tego mi żaden lekarz nie powiedział, że tyłozgięcie macicy bywa czasem powikłaniem po zapaleniu narządów rodnych. Może to być mięśniak macicy, czy właśnie endometrioza. Ale ja przecież nie mam ani endometriozy, ani mięśniaków nie miałam na macicy, więc w takim razie co do cholery jest z tą służbą zdrowia, że przez całe życie było mi mówione i byłam leczona w kierunku endometriozy, a tak naprawdę miałam tyłozgięcie macicy. I ja się pytam, jak to jest możliwe? Drodzy lekarze, ginekolodzy, jeżeli ktoś mnie słucha, kto jest ginekologiem albo ma znajomego, to niech mi proszę, proszę mi to wytłumaczyć, bo jak ja się pytam lekarzy, to oni mi mówią, że to jest niemożliwe. A ja jednak jestem osobą, która się po prostu spotkała z czymś takim i nie rozumiem tego nieporozumienia, skoro jesteśmy w takich czasach, że raczej ta wiedza już jest dość spora na ten temat. I wydaje mi się, że nie jestem jedyną osobą, bo sobie pozwoliłam poszukać po różnych forach internetowych i widziałam, że są przypadki takie bardzo zbliżone do mnie, że kobiety nagle się dowiadują, że mają tyłozgięcie macicy, a wcześniej zawsze było pisane, że mają przodozgięcie. I jak to się w ogóle miało do całej mojej ciąży, to tyłozgięcie macicy? Jeszcze to chciałam powiedzieć. Tyłozgięcie macicy po prostu powoduje, że ciąża jest mniej widoczna. Mniejsze są te brzuszki niż przy ciąży w przodozgięciu, ponieważ cały ten ciężar się jakby w środku ciała utrzymuje, a nie na zewnątrz, więc ja miałam naprawdę mały brzuch. W szóstym miesiącu ciąży ludzie myśleli, czy tam siódmym nawet, a nawet jak byłam w ósmym miesiącu ciąży, to ludzie myśleli, że jestem w szóstym albo w czwartym. Bo w czwartym może nie, ale w szóstym, w okolicach szóstego. Jak byłam w ósmym, a jak byłam w szóstym, to tak myśleli, że jestem w trzecim. Bo po prostu kobiety z tyłozgięciem macicy mają mniejsze brzuchy, bo wszystko tak jakby w środku się tam robi. Nie na zewnątrz, nie wysuwa się ta macica do przodu, tylko ona tam w środku jest przy kręgosłupie. Więc też jest większy ścisk tam przy narządach, większe bóle właśnie kręgosłupowe i to wszystko. Więc tak wygląda moja historia. Jestem bardzo ciekawa, czy któraś z Was, co mnie słucha, miała podobną, albo ktoś z Was z rodziny, przyjaciół po prostu miał podobną historię. Jeżeli tak, to dajcie znać. Jeżeli ktoś z Was jest lekarzem albo ma znajomych lekarzy i z ciekawości mógłby podpytać, czy wina po której stronie tu jest, bo ja się zastanawiam, czy to jest w takim razie wina lekarzy, ale jak Boga kocham, to byli różni lekarze. Ja się przeprowadzałam, zaraz wam powiem, mieszkałam tak, najpierw w Olsztynie, z Wrocławia pojechaliśmy, już we Wrocławiu ogólnie mnie tak badano, w Jeleniej Górze, moim mieście rodzinnym, później w Olsztynie, później w Gdyni mieszkaliśmy, później w Dąbrowie Górniczej i wróciliśmy do Wrocławia. I po prostu w każdym mieście chodziłam do lekarzy, ponieważ miałam te cysty na jajniku. I po prostu w każdym moim wywiadzie było napisane, że jest przodozgięcie, więc naprawdę lekarze byli różni i ja chodząc do jednej takiej wielkiej sieciówki lekarskiej, nie chcę podawać nazw, to często wybierałam byle jakiego lekarza, który pasował mi w konkretną godzinę, więc ja bardzo często nie chodziłam do tego samego lekarza, tylko do różnych w danym mieście. Więc można powiedzieć, że naprawdę byłam w szerokiej gamie lekarzy i u szerokiej gamy lekarzy, więc po prostu To co, to mam powiedzieć, że mamy niewyedukowanych ginekologów w takim razie, skoro większa część mi cały czas powtarzała, że mam nadżerkę i większa część, że mam przodozgięcie, a nagle się okazuje, że nie mam ani nadżerki, ani endometriozy, ani przodozgięcia? Nie wiem, dla mnie to jest sytuacja taka, że troszeczkę czuję się oszukana i się czuję źle z tym, ponieważ gdybym wiedziała, że mam tyłozgięcie macicy, to bym nie poszła na laparoskopię. A, i ten ból, w ogóle coś ciekawe. Jak się okazało, że ten ból, który mam po prawej stronie jajnika, który mi się pojawiał bardzo często, to jak się okazało później, jak poszłam do fizjoterapeuty uroginekologicznego, że to jest mięsień, który idzie od stóp aż do kręgosłupa i ten przyczep mięśniowy i on chyba właśnie szedł, nie, on od stóp zaczepiał się tutaj na kości miedniczej i mnie po prostu ten przyczep bolał. I po wymasowaniu, po takiej terapii, gdzie miałam masowany ten mięsień, przestało mnie boleć. Więc magic. Gdyby lekarze nie skreślali też fizjoterapeutów i by brali pod uwagę to, że nie wszystko trzeba leczyć lekami albo nie zawsze trzeba ludzi wysyłać po prostu na stół pod nóż, tylko spróbować alternatywnych metod, czyli na przykład właśnie pójść do fizjoterapeuty, bo a nóż to są mięśnie, jak się okazuje teraz, jak ja naprawdę sporo teraz po porodzie chodzę do fizjoterapeutu, to się okazuje, że większość moich bóli, które są, to nie jest żaden narząd wewnętrzny, tylko mięśnie po prostu, więc gdyby lekarze próbowali nas najpierw różnymi środkami takimi nieinwazyjnymi leczyć, to byłoby super, bo ja żałuję, że byłam na stole, że miałam laparoskopię wykonaną, dlatego że jakby nie patrzeć, jest to jakakolwiek ingerencja, bo musieli mi zrobić 3 nacięcia, wprowadzić laparoskop do brzucha. Ja pamiętam, że po tym wszystkim było mi bardzo nieprzyjemnie, bo oni muszą też wam wprowadzić powietrze, żeby się wszystkie narządy odczepiły od siebie, więc później jak wracaliśmy do domu, to mi tak wszystko tam się telepało w środku, że miałam wrażenie, że mi się to zaraz wszystko poplącze. Bo co była jakaś wyboistość na drodze, to mi to wszystko tam się telepało, poskakiwało. Bardzo nieprzyjemne uczucie, bo no nie było gazu, była próżnia tam w środku, więc to wszystko sobie latało, bo musieli mi odpompować ten gaz. No i powiem wam, że no nie było to przyjemne i czuję się troszeczkę przykro z tego powodu. Troszeczkę dlatego, że już mi mija, to jednak sporo czasu upłynęło, natomiast chciałabym, żeby lekarze troszeczkę inaczej podchodzili do różnych rzeczy. Najgorsze jest to, że ja się właśnie prywatnie leczyłam i nie widzę żadnej różnicy pomiędzy lekarzami prywatnymi a na NFZ. Zachowują się dokładnie tak samo w większości przypadków. Oczywiście niektórzy są bardziej wyrozumiali, bo na przykład lekarze z Oleśnicy, do których też prywatnie jeździłam, to byli naprawdę ludzie fantastyczni z powołania. Natomiast inni lekarze, do których miałam nieprzyjemność chodzić, to mam wrażenie, że już nie wiem, po prostu jest się pacjentem, jakimś tam numerem albo kartą czy gotówką, a nie po prostu żywą istotą, która przychodzi z prawdziwymi problemami. Oczywiście nie każdy, nie chcę generalizować i wrzucać wszystkich do jednego wora, ale no niestety ja miałam z większą ilością lekarzy, ginekologów właśnie taki kontakt niż taki fajny, przyjemny. Jasne, oni byli sympatyczni na wizycie, ale niekompetencja, która się okazała, że z nich płynie, to po prostu kosztowała mnie to, że byłam poddana zabiegowi, którego nie musiałam mieć wykonywanego. Przez całe życie było mi mówione coś, co niekoniecznie było prawdą, bo jak się dowiedziałam od dwóch następnych lekarzy, to niemożliwe, że ja miałam przodozgięcie macicy. No i no nie wiem, no nie wiadomo komu wierzyć. Chociaż teraz stwierdzam, że wierzę tym lekarzom, do których chodzę teraz po porodzie, bo nagle się okazuje, że ja mam właśnie i że nigdy nie miałam nadżerki, że ja mam ektopię gruczołową i że ja mam tyłozgięcie macicy. Teraz wszyscy po prostu mówią jak jeden mąż, no, normalnie. Do kogo bym nie poszła, to każdy mówi teraz to samo, więc to jest naprawdę fascynująca historia. I ciekawa jestem, czy znajdę kogoś, kto ma podobną. Jeżeli tak, to dajcie koniecznie znać albo pod postem na Instagramie, który się pojawi do tego odcinka, albo napiszcie prywatnie na Głośne Myśli, wiecie, bez polskich znaków, @gmail.com. Też my czytamy maile od Was, są przefajne. Dajcie oczywiście, proszę Was, ocenę nam na Spotify, bo my patrzymy na to, bierzemy to pod uwagę. Jeżeli mój odcinek się Wam spodobał, to możecie go oczywiście rozsyłać dalej w świat, żeby dotrzeć do innych osób, które mogłyby taką historię również przejść i czują się w jakimś stopniu oszukane. Więc bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!